Panie doktorze, rozmawialiśmy o sytuacji covidowej w wieluńskim szpitalu około miesiąca temu. Wydaje się, że w ostatnich dniach statystyki zakażeń nieco spadają, jednak statystyki zgonów utrzymują się cały czas na dość wysokim poziomie. A jak to się przekłada na nasze wieluńskie realia?
Dokładnie przekłada się w ten sposób, który to ujął pan redaktor. Rzeczywiście przypadków w kraju troszeczkę nowych zachorowań, ta ilość spadła. Niemniej jednak na obłożenie oddziału oraz na umieralność na naszym oddziale i w ogóle umieralność w skali kraju specjalnie to nie ma przełożenia, przynajmniej na obecny moment.
Mhm.
Jeżeli chodzi o obłożenie naszego oddziału, to miesiąc temu, jak rozmawialiśmy, było to prawie 25 łóżek, chyba był prawie pod korek oddział, a dzisiaj mamy 21 łóżek.
Tak. Mhm.
Także w skali miesiąca z 25 spadło do 21, czyli można powiedzieć, że jest ono bardzo zbliżone, ta różnica wynosi 10%.
Mm.
Jest znikoma. Jeżeli chodzi o umieralność, to niestety ona też jest cały czas podobna. Ja już w zeszłym miesiącu mówiłem, że mamy troszeczkę mniejszą umieralność, czyli ona jest rzędu 25% i w tej chwili rzeczywiście ona tak się rysuje, czyli w tym roku mamy mniejszą umieralność, teraz ona nawet zjechała do 20%, bo trzeba przyznać, że obecny wariant koronawirusa jest łagodniejszy i aż takiego dużego spustoszenia nie czyni.
Mhm.
Ponadto walcząc ponad rok z chorobą, mamy też dużo większe doświadczenie, większą dostępność leków, lepsze urządzenia do leczenia tlenoterapią, w związku z tym jest też lepszy odsetek wyzdrowień. Ponadto jeżeli zdarzają się pacjenci zaszczepieni, to w większości przypadków przechodzą bardzo łagodnie, więc często nawet nie wymagają hospitalizacji albo po prostu jest ona krótka. No niemniej jednak gro pacjentów stanowią pacjenci niezaszczepieni. Cały czas musimy to pamiętać i podkreślać, że niestety niezaszczepienie gwarantuje nam dużo większą szansę na pobyt na oddziale covidowym.
Mhm. No tak, byliśmy w tym tygodniu na terenie wieluńskiego szpitala, dokładnie 15 lutego, dość spora kolejka samochodów do drive-thru, czyli wygląda na to, że chętnych do testowania jest cały czas bardzo dużo.
Tak, chętnych do testowania jest bardzo dużo. Zresztą byłoby to dziwne, jeżeli wtedy, kiedy byliście, mieliśmy rzut zakażeń rzędu 50 tysięcy, to dlaczego u nas miałoby być mniej aut czy mniejsza kolejka?
Mhm. Tak.
Wręcz powinna być dłuższa i większa względem poprzednich miesięcy, kiedy zakażeń było 10-20 tysięcy. No i dokładnie tak też się stało.
Więc jak najbardziej tych skierowań jest więcej i więcej jest też ludzi do przebadania. Tutaj staraniem dyrektora naczelnego został jeszcze uruchomiony drugi zespół testujący po to, żeby te kolejki trochę rozładować, przynajmniej żeby...
Aha, czyli teraz są dwa zespoły testujące, tak?
Tak, w chwili są dwa zespoły pobierające te wymazy, żeby było po prostu szybciej, co na pewno te kolejki rozładowywuje, ale napór rzeczywiście taki chwilowy, jak zaczynają się te badania, bo tuż od 10 zaczynają się pobieranie testów, no to jest. Teraz ostatnio może ta kolejka jest nieco krótsza, ale ogólnie są one dużo wyższe niż na przykład 2 czy 3 miesiące temu.
Mhm. Panie doktorze, chciałem zapytać o taką sprawę, bo wspomnieliśmy oczywiście o koronawirusie cały czas, zresztą o tym rozmawiamy. Czy wieluński szpital ma lek na COVID-19, czy go podajecie pacjentom chorym? Jak to wygląda?
W tej chwili podajemy wszystkie leki zgodnie ze standardem, czyli tak,
Nie, mówimy o tym specjalnym leku, tak, który został dopuszczony w Polsce, który między innymi przepisują, zdaje się, lekarze rodzinni w POZ-ach, tak, z konkretnym wskazaniem.
to chodzi o lek doustny, tak, no z nimi jest problem, bo jest je bardzo trudno dostać.
Mhm, mhm. Aha, rozumiem.
W hurtowniach są bardzo duże problemy z dostaniem tych leków, ale to, co oferuje szpital, jest to leczenie. Poza tym pamiętajmy, że te leki doustne nie mają aż tak dużej mocy, jak te leki, które my jednak dajemy w szpitalu.
Rozumiem.
Lecznictwo zamknięte szpitalne to jest w ogóle inny kaliber leków. Oczywiście to są leki bardzo dobre, dopuszczone i tak dalej, ale są one jednak zarezerwowane dla lekkiego przebiegu choroby. Natomiast w szpitalu mamy przebieg ciężki i leczymy zupełnie lekami innymi gatunkowo.
Mhm, mhm. Panie doktorze, pomówmy chwilę o szczepieniach. W poprzednim naszym spotkaniu też mówiliśmy o tym, że one nieznacznie podniosły się w górę, a jak to teraz wygląda?
No raczej ten odsetek szczepiących znowu wydaje mi się teraz jest na poziomie dosyć stałym.
Mhm.
Dużym. Łączna wyszczepialność to jest 58% społeczeństwa na chwilę obecną, czyli nawet jeszcze nie dojechaliśmy do 60%. Głównie nadal jednak gro szczepiących się to są drugie i trzecie dawki.
Mhm, mhm. Panie doktorze, czyli tak?
Pamiętajmy, że pełne szczepienie to jest, no dwie dawki muszą być co najmniej, a tak naprawdę jeżeli chodzi na obecną chwilę, żeby mieć szansę nie zachorować na chorobę lub mieć zmniejszone te szanse na zachorowanie na COVID-a, to powinno się przejść pełen cykl szczepień i pełen cykl szczepień chroni nas przed infekcją na przykład omikronem na jakieś 70-75%.
Mhm.
Czyli tak 25% szansy. Mówiąc przykładowo, jeżeli będziemy mieli 4 pacjentów, czworo ludzi zaszczepionych trzema pełnymi dawkami, czyli dwie dawki plus ten booster, trzecia dawka, pełny cykl szczepienia, i oni będą mieli kontakt z Omikronem, to trzech nie zachoruje, jeden i tak zachoruje.
Mhm, mhm. Panie doktorze, no właśnie chciałem a propos szczepień zapytać o coś takiego, bo znamy osoby, które zaszczepiły się dwukrotnie, z różnych względów nie chcą przyjąć tej trzeciej dawki, tego boostera. No smutne to trochę, bo jak się rozpoczęło cykl szczepień, to powinno się go dokończyć, ale właśnie po tych dwóch dawkach ja rozumiem, że ta odporność na wirusa no bardziej już spada, tak? Jak to wygląda procentowo?
Tak, on utrzymuje mniej więcej 6-7 miesięcy do 9 miesięcy na w miarę dużym poziomie po cyklu dwóch szczepień, a później jednak spada.
Mhm.
Dlatego ci, którzy się nie szczepili, znaczy szczepili się tylko dwa razy, to na przykład w przypadku Omikronem mają szansę na zachorowanie między 30 a 50%, czyli znowu ze statystycznej takiej czwórki ludzi lub dziesiątki na przykład, no ale zostańmy przy czwórce ludzi, którzy mieli zaszczepione byli tylko dwa razy, to po kontakcie z Omikronem zachoruje na pewno dwóch, a nawet może i trzech zachorować, bo jeżeli będzie się wydłużał ten okres po drugim szczepieniu i nie będzie boostera, to ta odporność z każdym miesiącem niestety leci w dół.
Mhm. Przy czwórce. Mhm.
No te szczepionki, które mamy, są szczepionkami dobrymi, ale jednak odporność po nich dosyć szybko spada. I proszę zauważyć, ja już mówiłem to rok temu, że będziemy się szczepić co pół roku lub co rok. Moje słowa okazały się prorocze, pamiętam tak.
Tak. No właśnie mam o to zapytać, czy będzie czwarta dawka w takim razie, tak?
Przecież mówi się w zeszłym tygodniu już słyszałem, że mówili wszyscy o czwartej dawce. To jest to, co przepowiadałem w poprzednich rozmowach prawie rok temu z panem redaktorem, że pewno co pół roku będziemy mieli dobijanie.
Mhm. Tak.
Szczepionki mRNA są bardzo dobre, ale przede wszystkim ten wirus jednak mutuje i to jest jego największy minus, bo czy wektorowe szczepionki, czy mRNA, okazuje się, że przy wirusie mutującym, podobnie jak grypa, trzeba niestety ciągle te dawki sobie przypominające dobijać, żeby odporność na pewnym poziomie trzymać, a i tak nie uchroni nas to na 100%.
Przypominające. Mhm.
Wydaje się, że przy obecnej stanie wiedzy i informacji na temat zakaźności po szczepionce i zachorowalności po szczepieniu pełnym, ta odporność jest rzędu, tak jak mówiłem, 70-75% i prawdopodobnie wyższa nie będzie. Czyli zawsze będzie niestety szansa, że tego COVID-a będzie można złapać, ale jednak no, ponieważ u nas, wśród personelu, ja tego też się bałem i covidy też się rzuciły, nawet wśród tych szczepionych 3 razy, to jednak wszyscy, którzy przechodzili go po trzecim szczepieniu, przechodzili go naprawdę łatwo.
Mhm. Mhm.
To ból gardła, mała temperatura, tak naprawdę która znikała po jednym, dwóch dniach i ludzie się wręcz mówili, że już się nudzą na tej kwarantannie, mogliby wracać do pracy, bo się bardzo dobrze czują.
<laughs>
Więc w większości przypadków przychodziło to jako infekcja naprawdę znikoma.
Panie doktorze, to jeszcze na koniec takie pytanie a propos tego, co ostatnio padło w skali ogólnopolskiej. Czy pandemia koronawirusa się kończy według pana?
Ciężko jest mi stwierdzić, mamy takie głosy, że być może z pandemii przejdziemy w endemię.
Mhm.
Będzie też różnie to dla różnego kraju wyglądało. Myślę, że w skali ogólnoświatowej na pewno ona, wszystko na to wskazuje, że powoli się kończy, ale ponieważ na przykład w Polsce mamy jednak wyszczepialność niską, to ja podejrzewam się, że będą dobicia w kolejnych latach, czyli będą na przykład takie miesiące w roku 1, 2, 3, kiedy będziemy mieli jakieś lokalne wyskoki tego COVID-a i trzeba będzie znowu działać na ostro, bo się będzie ta liczba pacjentów zwiększała.
Mhm.
No dopóki nie zostaną jednak pewne kroki przedsięwzięte, żeby tą wyszczepialność wśród ludzi polepszyć, to do takich sytuacji będzie dochodziło.
Panie doktorze, czyli nieustająco zapraszamy na szczepienia. Tutaj się nic nie zmienia. Szpital cały czas szczepi.
Nic się nie szczepia, szpital cały czas szczepi i będzie szczepił, szczególnie dopóki te szczepionki będą nieodpłatne. Na razie są nieodpłatne, więc naprawdę zachęcam wszystkich, proszę się nie bać. Proszę słuchać autorytetów naukowych, ludzi, którzy na tym zjedli zęby, bo my tych pacjentów leczymy, staramy się im pomagać, nie siedzimy w internecie i nie opowiadamy głupot do kamery, tylko mamy cały czas realny kontakt z tymi pacjentami i im pomagamy.
Mhm. Mhm.
To jest zasadnicza różnica pomiędzy gadającymi głowami z internetu, a między ludźmi, którzy twardo stąpają po ziemi i codziennie tych pacjentów leczą.
Panie doktorze, to jeszcze na koniec króciutko o jednej rzeczy. Wiem, że to nie jest pytanie bezpośrednio do pana, bo zaczęliście budowę nowego SOR-u, szpitalnego oddziału ratunkowego, ale w tym kontekście mam tylko takie pytanie, czy ta inwestycja nie przeszkadza państwu w medycznej pracy? Czy wszystko jest w porządku w szpitalu?
Szpital do tej inwestycji przygotował się bardzo długo. Sam proces był bardzo złożony i tu praktycznie przewidzieliśmy, wydaje mi się, że większość rzeczy została przewidziana, jeżeli chodzi o podejście medyczne i o stronę organizacyjną i absolutnie w niczym nam nie przeszkadza remont sorowski, a na pewno nie zaburza w ogóle ciągłości świadczenia, pełnienia świadczeń medycznych.
Mhm.
Także z tej strony szpital jest zupełnie zabezpieczony. Oczywiście będzie to wymagało już niebawem, prawdopodobnie w tym roku, kolejnych działań, kolejnych nakładów finansowych, żeby, że tak powiem, zacząć już gospodarować budynki starego SOR-u, ale myślę, że jest to raczej temat na koniec tego roku lub początek przyszłego. Ale no, Tocząc jedną inwestycję, będziemy pewno już za chwilę wchodzili w kolejne inwestycje, które znakomicie polepszą komfort obsługi pacjentów. Znakomicie.
Przyjdzie na to czas, aby w oddzielnej rozmowie jeszcze na temat tych inwestycji porozmawiać. Tymczasem bardzo dziękuję za tę informację. Dr Wojciech Ordon dla TVK WSM w sprawie COVID-u i szczepień. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Ja również bardzo dziękuję i jak zawsze niezmiennie życzę Państwu dużo zdrowia, jak i również Panu, panie redaktorze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo wzajemnie.